Dzień dobry Państwu. Nazywam się Piotr Figarski i jestem wiceprezesem Image Power SA. Serdecznie zapraszam do tej prezentacji, w której postaram się w miarę skrótowo wyjaśnić, czym zajmuje się nasza spółka, w jakim jesteśmy położeniu oraz jakie mamy plany na przyszłość. Chciałbym zacząć ogólnie od podsumowania strategii spółki. Jesteśmy oczywiście spółką gamingową, a przed chwilą ukończyliśmy bardzo intensywny okres pracy. W tym roku opublikowaliśmy 3 różne tytuły, a zatem sumarycznie mamy na koncie już 5 wydanych gier, z których jedna ma już także wersje konsolowe, a wersje konsolowe kolejnych dwóch gier są obecnie w przygotowaniu. Nasz dotychczasowy plan zakłada tworzenie równolegle kilku nisko- oraz średniobudżetowych gier i efekty tego planu widać m.in. w premierach, które miały miejsce w tym roku. Jednak docelowo chcemy iść w kierunku produkcji gier z kategorii A+, nawet AA. Oczywiście jest to długa droga. Nie zakładamy, że wydarzy to się z dnia na dzień, tylko raczej, że to będzie stopniowy proces, że wykorzystamy nasze dotychczasowe doświadczenie przy produkcji gier i przełożymy je na produkcję o coraz większej jakości oraz o coraz większym rozmachu. Wykorzystamy tutaj także doświadczenie spółki w dziedzinie nowych technologii i pozwolimy sobie w miarę możliwości na coraz większą ambicję. Oczywiście wszystko stopniowane i pod kontrolą, tak aby uzyskać jak najlepszy możliwy efekt. Nasz plan zakłada właśnie takie stopniowe rozszerzenie skali, czyli mierząc siły na zamiary, ale idąc jednak zdecydowanie w kierunku produkcji bardziej z kategorii premium. Mamy szereg różnych celów operacyjnych. Przede wszystkim <laughs> jest to chyba naturalne, najbardziej nam zależy na tym, żeby rozbudowywać kompetencje zespołów wewnętrznych. Na tą chwilę mamy ludzi, którzy są doświadczeni przy produkcjach różnych tytułów, które do tej pory wydaliśmy. Te kompetencje już w tej chwili skutkują, w mojej opinii, znacznie poprawionym ciągiem produkcyjnym przy tytułach, które w tej chwili przygotowujemy. Widać jednak to, że w miarę rozbudowywania się doświadczenia naszej kadry coraz lepiej, bardziej przewidywalnie wygląda produkcja naszych nadchodzących gier. Cały czas chcemy oczywiście rozwijać naszą kadrę, zwiększać ten zespół w miarę możliwości, jak to będzie możliwe i kiedy to będzie możliwe, tak aby docelowo móc pracować nad niewielką liczbą równoległych gier właśnie już trochę wyższej jakości niż gry, które produkowaliśmy do tej pory. Oczywiście <laughs> nie ujmując nic jakości naszych dotychczasowych gier, mam tutaj raczej na myśli założenia budżetowo-czasowe. Oczywiście równolegle rozmawiamy z deweloperami zewnętrznymi, zespołami zewnętrznymi. Zdajemy sobie sprawę, że Nasz wewnętrzny zespół jest ograniczony pod kątem ilości osób, a jeżeli chodzi o rynek pracowników, to w obecnej chwili nie wszystkie wakaty da się szybko uzupełnić. Natomiast zdajemy sobie sprawę, że są na rynku polskim doświadczeni deweloperzy, którzy mają już pewne gry na koncie, którym możemy zaufać pod kątem jakości ich prac, którzy potencjalnie są gotowi na współpracę z nami przy wybranych grach, wybranych celach, albo na zasadzie współpracy ich zespołu z naszym zespołem, albo przy współpracy całkowicie zewnętrznej, że tak się wyrażę, gdzie kontrolujemy jedynie kwestię założeń gry, ale już technicznie zostawiamy to w kwestii zewnętrznego dewelopera. Mieliśmy także gry prowadzone w podobny sposób. Najnowszym przykładem może być Offroad Mechanics Simulator i widać, że takiego typu współpraca nam się dobrze układa i byliśmy w stanie dostarczyć grę, która jakościowo była bardzo zadowalająca, między innymi właśnie dzięki poprawnie przeprowadzonej współpracy z zewnętrznym zespołem deweloperskim. Oczywiście mamy już kilka sprawdzonych IP. Niektóre, wiadomo, nie wyszły na tyle dobrze, żeby uznać, że warto je rozwijać, ale inne zdecydowanie pokazują potencjał do rozwoju. Mają zbudowaną bazę graczy, którzy chętnie wrócą do danego IP i którzy będą chcieli zobaczyć więcej produkcji związanych z już istniejącą grą. Dojdziemy później oczywiście do przykładów konkretnych bardziej, gdzie opowiem o naszych grach i o tym, które konkretnie są najbardziej rozwojowe, które mają najbardziej zaangażowaną rzeszę fanów i do których warto wrócić w przyszłości celem rozwinięcia IP jeszcze bardziej i budowania takiej stabilnej bazy, z której będzie można korzystać. Oczywiście równolegle będziemy poszukiwać nowych IP. Zawsze na rynku okazuje się, że niby wydaje się, że wszystkie pomysły już padły, że nie może stworzyć nic nowego, a jednak od czasu do czasu pojawia się jakaś propozycja, która wszystkich zaskakuje, i graczy, i deweloperów, i każdego, i okazuje się, że jednak był jakiś pomysł, który z biegiem czasu wydaje się oczywisty, a jednak zaskoczył i gracze bardzo na to czekają. Tutaj mogę chyba powiedzieć, że w naszym przypadku pomysłem tego typu jest Haunted House Renovator, o którym opowiem jeszcze później. Tak jak już wspomniałem, planujemy także rozbudowywać nasz potencjał, tworzyć gry o coraz wyższej jakości i wyższym budżecie, idąc w kierunku gier z kategorii premium, mając nadzieję na to, że dzięki temu uda nam się także uzyskać lepszy zwrot takiej inwestycji. Wszystko oczywiście po kolei i ostrożnie, tak jak już to powiedziałem. W miarę możliwości jesteśmy także otwarci na współpracę z nowymi wydawcami. Do tej pory pracowaliśmy wyłącznie z Playwayem w kategorii wsparcia przy premierze naszych gier. Oczywiście sami również je wydawaliśmy. Pod kątem premier konsolowych także współpracowaliśmy z zewnętrznymi spółkami i oczywiście mamy także współwydawcę na rynku chińskim, który bardzo nam pomaga i zwiększa nam sprzedaż w tamtych regionach. Powiem później, o kogo konkretnie chodzi. Niemniej ważne jest tutaj to, że nie zamykamy się na możliwość pozyskania nowych wydawców w przyszłości, jeżeli się tylko okaże, że jesteśmy w stanie uzgodnić jakieś korzystne dla obu stron warunki z potencjalnym wydawcą z zewnątrz, czy to z Polski, czy z zagranicy, to jak najbardziej jesteśmy na to otwarci. No i oczywiście długoterminowo chcemy także przejść z rynku notowań New Connect na rynek główny GPW. Myślę, że to jest w miarę naturalna progresja dla naszej spółki, jak tylko będziemy na to gotowi. Nie będę długo się rozwodzić na temat władz naszej spółki. Zdaję sobie sprawę, że Państwo bardziej chcą usłyszeć więcej o naszych grach i naszych produkcjach. Wspomnę zatem tylko dwoma słowami o tym, że naszym prezesem spółki jest Maciej Zeleński i jest jednym ze współzałożycieli całej spółki. Jest także aktywnym akcjonariuszem naszej spółki, jest bardzo zaangażowany w nasze produkcje i zachęcam także do kontaktu. Na koniec prezentacji będzie można zarówno z Marcinem Zeleńskim, jak i ze mną porozmawiać w czasie czatu inwestorskiego, no a w razie czego jesteśmy także dostępni mailowo. Ja już się przedstawiłem, jestem w Image Power tak naprawdę od początku jego istnienia. Z początku mój zakres obowiązków był mniejszy, ale z biegiem czasu trafiłem w końcu do zarządu i obecnie zajmuję się generalnie większością kwestii operacyjnych, nadzoruję produkcję gier. Nasza Rada Nadzorcza składa się z bardzo doświadczonych osób, zaznajomionych z game devem i generalnie z naszym profilem działalności. Jak widać, są tutaj także osoby związane bezpośrednio z Playwayem, a my należymy do grupy kapitałowej Playway. Jest tutaj także m.in. na przykład Paweł Graniak, który jest kolejnym współzałożycielem spółki Image Power. O każdej osobie można by bardzo długo mówić, natomiast przejdę w tym czasie dalej, żeby opowiedzieć jak najszybciej o naszych grach i o innych szczegółach naszej spółki. Dość powiedzieć, że współpraca między zarządem a Radą Nadzorczą w mojej opinii przebiega bardzo dobrze. Bardzo dobrze idzie nam wymiana naszych opinii oraz ustalenie wspólne najlepszych celów i sposobów ich osiągnięcia dla naszej spółki. Jeżeli chodzi dalej o temat współpracy, oczywiście znajdują się tutaj takie spółki, z którymi współpracujemy siłą rzeczy, od spółek dystrybucyjnych, przez które publikujemy nasze gry, takie jak Steam, przez spółki, które pomagają nam wydawać gry na określonych rynkach, tak jak Heartbeat Games, która pozwala nam zaistnieć trochę mocniej na rynku chińskim i pilnować bardziej premier, które tam się odbywają. Obecnie współpracujemy również z ConsoleWay w kwestii przygotowywania wersji konsolowych dwóch z naszych gier. No i oczywiście współpracujemy jeszcze z wieloma innymi podmiotami. Najważniejszym z nich wydaje się jednak być grupa kapitałowa Playway. Sama grupa kapitałowa podchodzi do produkcji gier w podobny sposób, w jaki my do tej pory podchodziliśmy, mianowicie przez tworzenie dużej grupy niskobudżetowych tytułów, co zmniejsza ryzyko, bo pozwala to zawsze polegać na tym, że któryś z tytułów wypali na tyle dobrze, że pociągnie resztę. Korzystając z tej współpracy z grupą Playway, możemy sprawnie testować nasze gry, dostajemy informacje i wiedzę od dużego grona bardzo doświadczonych deweloperów gier. Generalnie wymiana wiedzy w tej grupie kapitałowej jest na bardzo wysokim poziomie i pozwala nam unikać błędów, które w innej sytuacji prawdopodobnie byśmy popełnili, gdybyśmy właśnie nie mieli dostępu do tej bazy wiedzy. A dodatkowo jest jeszcze szereg innych korzyści, które mamy poprzez bycie częścią grupy kapitałowej Playway, tak jak na przykład możliwość korzystania z ich wsparcia marketingowego. Jeżeli chodzi ogólnie o rynek gier na świecie, dość powiedzieć, że jest to dość duży rynek i dość raptownie się rozwijający. Tak jak już wspomniałem, Image Power skupia się na produkcji gier na platformę PC, aczkolwiek wybrane tytuły również są przygotowywane na wersje konsolowe przy współpracy z zewnętrznymi deweloperami. Obecnie nie mamy działu wewnętrznego, który jest w stanie przygotować konsolową wersję naszych wydanych gier, jednak jest to coś, o czym myślimy w przyszłości, jeżeli będzie na to czas i możliwości. W Polsce rynek gamingowy jest bardzo rozbudowany, jest to jeden z najbardziej rozbudowanych rynków gamingowych na całym świecie. Oczywiście przodownikiem i myślę jedną z bardziej rozpoznawanych spółek jest CD Projekt SA, które niezmiennie ma bardzo duży procent udziałów na rynku gamingowym w Polsce, ale jest naprawdę wiele różnych spółek, które wnoszą wartość w, powiedziałbym, kiełkowanie, ale tak naprawdę po prostu to jest już wzrost, bo kiełkowanie <laughs> dawno za nami tego rynku w naszym kraju. I wreszcie myślę, że mając takie tło całej naszej działalności, mogę przejść do omówienia pojedynczych z naszych gier. W tej chwili widzą Państwo zestawienie gier, zarówno takich, które mamy już wydane, wraz z informacjami, na które platforma zostały wydane, jak również gry, które są obecnie w produkcji, w przygotowaniu. Zatem bez dalszej zwłoki przejdźmy do ich omówienia, zaczynając od prawdopodobnie najważniejszych z tych gier, czyli Haunted House Renovator. Ta gra w zeszłym roku charakteryzowała się bardzo dobrym przyjęciem przez graczy, kiedy pierwszy raz pokazaliśmy trailer. Od tego czasu skupiliśmy się na rozbudowie tej gry i na poprawie naszych możliwości produkcyjnych. Przeszliśmy z silnika Unreal Engine 4 na Unreal Engine 5. O tym silniku jeszcze później pewnie chwilę opowiem. Dość powiedzieć, że w tej chwili zanosi się to na grę z największym potencjałem, nad którą obecnie pracujemy. Ma już dosyć rozbudowaną wishlistę, zbudowaną praktycznie wyłącznie na tym pierwszym trailerze, który pokazaliśmy jeszcze w zeszłym roku. Niedawno pokazaliśmy nowy trailer tej gry i przygotowujemy się do zaprezentowania demo tej produkcji w czasie Steam Next Fest w lutym, a prezentacja gier, a raczej dem gier na tych festiwalach Steam zawsze przyczynia się do znacznego wzrostu wishlisty, co pozwala potem prognozować z pewną dozą dokładności, jakich wyników sprzedażowych można się spodziewać po danej grze. Dość powiedzieć, że w naszej opinii Haunted House Renovator jest grą o bardzo dużym potencjale, co zresztą przyznał nawet prezes grupy kapitałowej Playway w zeszłym roku, kiedy wspominał o udanych zapowiedziach.
Jak widzą Państwo, na wzrosty w wishliście może mieć wpływ wiele różnych wydarzeń. Oczywiście jest to prognoza. Sumaryczne cyfry zobaczymy dopiero, kiedy wydarzenia te wszystkie będą za nami, ale najważniejszymi wydarzeniami, o których chciałbym powiedzieć, to jest wspomniane już wcześniej demo na Steam Next Fest. Z naszego doświadczenia wynika, że zawsze jest to jeden z najważniejszych momentów w produkcji, który nie tylko pozwala znacznie zwiększyć zainteresowanie graczy, ale, co jest równie ważne, pozwala także określić, w jakim kierunku idzie gra. Czy jest to kierunek, którego gracze na pewno chcą, czy należy coś zmienić, zmodyfikować i jest to tak naprawdę takie sprawdzenie założeń gry przed przystąpieniem do dalszego toku produkcji. Zakładamy udział w różnego rodzaju targach, no i potem po prezentacji dema, po targach, jakie nas czekają, ale jeszcze przed premierą pełnej gry planujemy także wypuścić prolog do Haunted House Renovator, czyli darmową wersję demonstracyjną, coś pomiędzy demem, a coś pomiędzy pełną grą, który pozwoli nam dodatkowo zwiększyć zainteresowanie grą tuż przed premierą, a jednocześnie ostatecznie zweryfikować naszą gotowość do owej premiery. Zależnie od tego, jaki wariant sprzedażowy przyjmiemy, widać, że możemy liczyć na dosyć dobry zwrot z tej inwestycji, biorąc pod uwagę bardzo wysokie zainteresowanie graczy. Planujemy nieco wyższą cenę, ale nadal moim zdaniem dosyć konkurencyjną, no ale mimo wszystko nieco wyższą cenę niż w przypadku naszych innych produkcji. Uważamy, że jest ona w pełni uzasadniona. Przy Haunted House Renovator spędzamy więcej czasu, pracujemy większym zespołem niż przy innych naszych grach do tej pory i zakładamy, że będzie to gra, w którą naprawdę warto inwestować, bo zwrot z tej inwestycji również powinien być bardzo zadowalający. Przejdźmy zatem dalej do gry Ambulance Simulator. O tej grze mówiliśmy już od jakiegoś czasu. Jest to gra, która pozwala, no ogólnie można ją nazwać symulatorem karetki, ale chodzi tutaj nie tylko o jazdę karecką, ale również o udzielanie pomocy medycznej i pozwala ona na połączenie jednocześnie walorów edukacyjnych, jak i również czystej zabawy. Prace nad Ambulance Simulator zostały w pewnym momencie wstrzymane. W zeszłym roku planowaliśmy zaprezentować demo tej gry w czasie czerwcowego festiwalu Steam Next Fest, jednak uznaliśmy, że ta gra nie jest w tamtym momencie na to gotowa i że o ile mieliśmy już praktycznie gotowe demo w garści, że tak się wyrażę, woleliśmy jeszcze nie prezentować tego pomysłu graczom, ponieważ jest to projekt bardzo ambitny, który cieszy się dużym zainteresowaniem graczy, też samoistnie, też na podstawie tylko nielicznej ilości zapowiedzi trailerów. W związku z tym chcemy ten projekt potraktować to poważnie i czekaliśmy na moment, w którym będziemy mieli na tyle duże siły produkcyjne, żeby móc do tego tematu wrócić i w odpowiedni sposób zaprezentować graczom. Mamy nadzieję, że wydarzy się to w przyszłym roku. Chciałbym teraz wspomnieć o naszej najświeższej, a raczej najbardziej niedawno zapowiedzianej produkcji, czyli Offroad Survival. Jest to gra, która łączy aspekty survivalu, który jest bardzo popularnym w ostatnich latach gatunkiem, z Aspektami związanymi z jazdą samochodami i ogólnie przyjętą mechaniką samochodów, czyli czymś, czym mamy doświadczenie zdobyte m.in. podczas także prac nad grą Offroad Mechanic Simulator. W założeniu ta gra ma łączyć ze sobą te dwa światy, do tego dołożyć pewien aspekt takiej zagadki, który pozwoli graczom bardziej się skupić na tym, co się dzieje, bardziej głęboko doświadczać gry, także nie polega ona wyłącznie na samym zdobywaniu niezbędnych surowców i jazdą z punktu A do B, ale także daje nam pewną dozę historii, którą gracz musi rozwikłać. Od momentu pokazania się pierwszego trailera ta gra cieszy się dosyć dużą popularnością wśród graczy. Uważamy, że jest to tytuł z potencjałem. Oczywiście, tak jak wspomniałem, jest to najświeższy tytuł, więc nie mamy jeszcze w tej chwili ustalonej żadnej konkretnej daty wydania. Wspomnę wreszcie o Creature Lab 2. Jest to sequel do wydanej w tym roku gry Creature Lab. Creature Lab spotkał się z mieszanymi recenzjami, częściowo biorącymi się z problemów technicznych związanych z chińską wersją językową, które wprawdzie zostały poprawione w ciągu 2 godzin po premierze, no ale wpłynęły bardzo negatywnie na sumaryczną ilość recenzji. Creature Lab 1 borykał się także z pewnymi problemami technicznymi, które w ciągu patchy zostały zażegnane. Widać jednak bardzo wyraźnie duże zainteresowanie graczy tematem gry, w której jesteśmy szalonym naukowcem tworzącym różne potwory i ten temat chcemy rozwijać. Na podstawie doświadczenia, które do tej pory zdobyliśmy w pracy nad Creature Lab 1 oraz na podstawie informacji, jakie otrzymaliśmy od fanów, wiemy bardzo konkretnie, które aspekty gry należy poprawić, jakie aspekty gry można dodać, a z jakich można zrezygnować, aby utrzymać produkt, który powinien osiągnąć jeszcze lepszą sprzedaż i znacząco większe zainteresowanie niż nawet jedynka. W tym przypadku wierzymy, że produkcja kontynuacji tej serii W tym przypadku mamy przekonanie, że produkcja kontynuacji Creature Lab 1 może okazać się większym sukcesem od oryginału ze względu na poprawienie kluczowych aspektów, a także ze względu na bardzo chwytliwy rodzaj gry, bardzo chwytliwe założenia gry związane z byciem antagonistą oraz ze względu na to, że mamy już dosyć dużą bazę aktywnych graczy, którzy są zainteresowani tym tytułem i na pewno by nas wsparli przy produkcji kolejnego. Jeżeli chodzi o nasz plan wydawniczy, który odbywa się w tym roku i który nas czeka w przyszłym roku, tak jak już wspominałem, w tym roku mieliśmy 3 premiery ze sobą. Nie liczę tutaj nawet premier prologów, bo oczywiście wydaliśmy także prologi dla naszych gier, ale co ważniejsze, mamy ze sobą premierę Cruise Ship Manager, Creature Lab i Offroad Mechanic Simulator. 3 gier wydanych praktycznie bez żadnego odstępu, z zupełnie różnymi budżetami, zupełnie różnymi założeniami i zupełnie różnymi wishlistami.
Pozwoliło nam to zobaczyć, które pomysły się sprawdzają, w jakim kierunku warto iść, co graczom się spodobało, a co powinno zostać przez nas w jakiś sposób zmodyfikowane. Tak jak już wspomniałem, premiera Creature Lab odbyła się dosyć wyboiście. Na początku, tuż po premierze, mieliśmy bardzo wysoką sprzedaż, ale tak jak wspomniałem, średnie opinie. Jednak patche pozwoliły nam zażegnać tę sytuację. Od czasu premiery recenzje na Steam nieustannie się poprawiają, idą coraz bardziej pozytywnym kierunku. W międzyczasie ukazała się także bardzo obszerna aktualizacja do tej gry, jak również darmowe DLC z zawartością, z dodatkowym potworem z innej gry, z gry Succubus od zaprzyjaźnionego z nami studia MadMind, która także pozwoliła trochę zwiększyć widoczność oraz sprzedaż tej gry. Przed nami oczywiście demo Haunted House Renovator. Tutaj oczywiście spodziewamy się dobrej reakcji graczy, ale jednocześnie jesteśmy otwarci na wszystkie uwagi, tak aby móc zmodyfikować nasze plany na tą grę, aby finalny produkt był jak najbardziej dostosowany do potrzeb i wyobrażeń graczy, żeby móc uzyskać jak najlepszą stopę zwrotu z tego tytułu. No a w międzyczasie przygotowujemy przy pomocy studia zewnętrznego porty na konsolę dla Creature Lab oraz dla Offroad Mechanic Simulator. Liczymy tutaj na dosyć dobrą sprzedaż. W przypadku Creature Lab między innymi podyktowano tym, że premiera konsolowa nie będzie miała takiego cienia słabych ocen na premierę, które miała wersja PC. No a w przypadku Offroad Mechanic Simulator to po prostu dobra gra o dobrych ocenach, więc tutaj liczymy również, że premiera na konsolę da nam dosyć dobrą stopę zwrotu. No a jak to będzie za nami, to następne w kolejności powinno być demo Ambulance Simulator. Jeżeli chodzi o nasze wyniki finansowe, chciałbym szczególnie podkreślić różnicę tego, jakie mieliśmy wyniki w 2021 roku, 2022 oraz jak do tej pory kształtują się nasze wyniki za 2023 rok. Przede wszystkim, jak widzą Państwo w tabelkach, mamy dość duży wzrost przychodów między rokiem 21 a 22, ale co jeszcze ważniejsze, to jest tabelka w prawym dolnym rogu, gdzie widać przychody ze sprzedaży zrównane z nimi tylko w trzecim kwartale tego roku. Jak widać, osiągnęliśmy bardzo dobry wynik i liczymy, że od tego punktu będziemy szli tylko do przodu. Oczywiście wynik ten jest między innymi uzyskany przez to, że właśnie udało nam się mieć te trzy premiery gier, o których już wspomniałem wcześniej, co w naturalny sposób przekłada się na nasze wyniki finansowe. Prowadzimy w tym czasie emisję akcji serii F. Zachęcam do zajrzenia na naszą stronę internetową, gdzie w odpowiedniej zakładce można uzyskać wszystkie niezbędne informacje dotyczące tej emisji. Jest to nasza pierwsza emisja od momentu pojawienia się Na rynku New Connect akcje nowej emisji zostaną zaoferowane w trybie subskrypcji otwartej. W razie jakichkolwiek pytań zachęcam do skorzystania z czatu, na którym będziemy udzielać odpowiedzi na pytania zaraz po tej prezentacji oraz zachęcam do bezpośredniego kontaktu. Widzą Państwo tutaj także strukturę akcjonariatu oraz to, jak on może wyglądać po przeprowadzeniu tej emisji, po uwzględnieniu nowych akcjonariuszy wraz z wyszczególnionymi wszystkimi głównymi akcjonariuszami. Powiem teraz chwilę o naszej spółce i o tym, co sprawia, że jest ona konkurencyjna względem innych. Przede wszystkim mamy tutaj dosyć dużą różnorodność w naszych projektach. Zarówno mamy takie gry, gdzie widać potencjał i zainteresowanie graczy, które można rozwinąć i wykorzystać przy nowych produkcjach, tak jak wspomniane wcześniej Creature Lab i potencjalny Creature Lab 2, jak i mamy pewne nowe pomysły, które budzą się zainteresowaniem graczy i które pozwalają rozwijać potencjalne nowe IP, takie jak Haunted House Renovator czy Offroad Survival. Mamy różnorodne pomysły, które wspólnie z zespołem są rozwijane i przetwarzane w ciekawe, interesujące i konkurencyjne gry. No i co ważne, mamy także dostęp do całej grupy kapitałowej Playway, która jest w stanie nas bardzo znacząco wesprzeć zarówno przy produkcji, jak i przy wszystkich innych zagadnieniach związanych z ogólnie pojętym game devem. Co jeszcze jest ważne, mamy już, tak jak wspomniałem na początku tej prezentacji, grupę doświadczonych deweloperów związanych z Unreal Engine. O ile nie wszystkie nasze gry były produkowane na Unreal Engine, niektóre były produkowane na silniku Unity, to jednak od samego początku istnienia Image Power mamy kadrę zaznajomioną dobrze z silnikiem Unreal Engine, który, jak widać w ostatnich miesiącach, zdobywa coraz większą renomę na rynku i coraz silniejszą pozycję względem innych silników. Coraz więcej spółek przyznaje się, a raczej chwali się tym, że produkują gry na silniku Unreal Engine, a konkretnie na najnowszym Unreal Engine 5. My zaczęliśmy takie prace jeszcze przed pojawieniem się Unreala 5, dlatego mamy już ludzi, którzy dobrze się orientują w tym silniku i potrafią naprawdę dobrze wykorzystać wszystkie jego możliwości. No i wreszcie, co jest ważne, mamy różnorodne, niewielkie, kontrolowane zespoły deweloperskie. Nie ma tutaj takiego ryzyka, że mamy działy, które są nieodpowiednio dostosowane, niewydajnie pracujące. Jesteśmy na tyle małą spółką, że wszystko tutaj jest bardzo usilnie kontrolowane i tak na dobrą sprawę każda osoba w zespole w jakiś sposób pomaga innym osobom. To nie jest tak, że mamy jedną osobę wydzieloną tylko do danego zadania, tylko bardziej każdy wzajemnie się wspiera w tworzeniu jak najlepszych gier. Nasze cele strategiczne to oczywiście rzeczy, o których wspominałem, czyli dalszy rozwój obecnych projektów spółki i tworzenie nowych gier, także restrukturyzacja kosztów, tak aby ograniczyć nasze bieżące wydatki, przejść do takiego modelu, w którym Niezależnie od wszystkiego możemy, że tak się wyrażę, na spokojnie pracować nad kolejnymi tytułami, po prostu na bazie zysków, które mamy ze Steam, z konsol, z innych źródeł. No ale równocześnie staramy się pozyskać jak najlepszą pozycję na rynku gier wideo. Oczywiście między innymi poprzez te kluczowe tytuły, o których wspomniałem, przede wszystkim Haunted House Renovator, ale także i inne gry, nad którymi obecnie pracujemy. No, oczywiście wszystko to się sprowadza do tego, że nasze tytuły są coraz bardziej ambitne, tak aby powoli iść w kierunku tego bardziej związanego z produkcjami premium i cały czas rozwijać tą spółkę w kierunku coraz większych możliwości. Dziękuję bardzo za wysłuchanie tej krótkiej, mam nadzieję, prezentacji. Zapraszam do wzięcia udziału w czacie inwestorskim, a w razie jakichkolwiek pytań proszę się z nami kontaktować albo pisząc bezpośrednio do naszego prezesa Marcina Zaleńskiego, którego e-mail jest widoczny na tym slajdzie, albo przez dowolną inną formę kontaktu na naszej stronie internetowej. Dziękuję bardzo.